W niniejszym nagraniu będę Państwu opowiadał o możliwościach, jakie występują względem małych przedsiębiorców, którzy prowadzą niewielkie przedsiębiorstwa w sytuacji, kiedy popadają w stan niewypłacalności bądź też w stan zagrożenia niewypłacalnością. Powodów niewypłacalności wśród małych przedsiębiorców jest z jednej strony bardzo dużo, ale z drugiej strony te powody są bardzo często ze sobą zbieżne. Niezależnie od tego, czy ktoś prowadzi zakład fryzjerski, jest piekarzem, prowadzi piekarnię, prowadzi firmę transportową, czy na przykład firmę budowlaną, to bardzo często dochodzi do tego, że ich powody niewypłacalności są praktycznie takie same jak u przedsiębiorcy działającego w, innego, w, w innej branży. Często dochodzi do tego, że któryś z większych kontrahentów takiego przedsiębiorcy na przykład nie zapłaci mu, nie opłaci mu faktury, ten przedsiębiorca musi uregulować w związku z tym wszystkie podatki, musi pokryć, nie wiem, koszty pracowników, koszty operacyjne, no i zaczyna się sypać już jego sytuacja finansowa. W kontekście firm transportowych czasami dochodzi do tego, że przedsiębiorca weźmie sobie na swoje barki zbyt dużo zobowiązań leasingowych. Nagle się okazuje, że te auta psują się, kierowcy nawalają i nie ma jak na tych autach zarabiać. I to z kolei też powoduje lawinę, lawinę zobowiązań, które za chwilę doprowadza do stanu niewypłacalności. Musicie Państwo pamiętać, że niezależnie od tego, jakiego rodzaju prowadzicie działalność gospodarczą, no to nie możecie pozostawać bierni w sytuacji, kiedy popadacie w stan niewypłacalności. Co więcej, macie też pewne rozwiązania, które mogą być wobec Was pomocne w sytuacji, kiedy nawet nie jesteście niewypłacalni, a dopiero przewidujecie, że możecie utracić swoją zdolność do spłaty zobowiązań, czyli mówiąc wprost, występuje wobec Was tak zwane zagrożenie niewypłacalnością. Jakie w związku z tym są przewidziane przepisami rozwiązania? Ja ze swojej strony oczywiście będę się skupiał na, na tych narzędziach, które występują na podstawie ustawy Prawo restrukturyzacyjne, a także ustawy Prawo upadłościowe. Najczęściej w kontekście małych przedsiębiorców, bądź też tych działających w skali mikro, proponujemy w pierwszej kolejności rozwiązanie, które ma na celu zachowanie ich przedsiębiorstwa, utrzymanie płynności w tym przedsiębiorstwie, no i też kontynuowanie jego działalności. I mam tutaj na myśli oczywiście ewentualnie postępowanie restrukturyzacyjne. Państwo musicie pamiętać o tym, że docelowo są cztery rodzaje takich postępowań i każde z tych postępowań ma swoje uwarunkowania. Musicie też Państwo pamiętać, że każde z tych postępowań, które są dopuszczone, które są dopuszczone przepisami prawa, różnią się kosztami postępowania. I nie mam tu na myśli tych kosztów, które będą występowały w kontekście ewentualnie Państwa pełnomocników, bo te też mogą być zgoła odmienne. Natomiast mówię stricte o kosztach postępowania restrukturyzacyjnego. Dla przykładu, jeżeli mamy do czynienia z postępowaniem o zatwierdzeniu układu, to prawdopodobnie te koszty będą dużo, dużo niższe niż na przykład w przypadku postępowania sanacyjnego. Postępowanie zatwierdzenia układu jest najmniej skomplikowaną procedurą, w związku z czym jest najczęściej proponowanym trybem prowadzenia restrukturyzacji w kontekście małych przedsiębiorców. Oprócz tego, że daje dosyć spory wachlarz ochronny, o którym też mówiłem w kontekście już innych nagrań, o tyle jest to postępowanie, które nie generuje aż tak wysokich kosztów jak inne procedury. Dla przykładu myślę, że tutaj kwota rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych netto jest adekwatna do tego typu procedury. Rzadko się zdarza tak, aby te kwoty były niższe niż kilkadziesiąt tysięcy, raczej to są mniej więcej tego typu przedziały cenowe. Dla przykładu, żeby tutaj też jakiś ewentualnie kontrast Państwu przedstawić, koszty postępowania, koszty przyspieszonego postępowania układowego też w kontekście jednej ze spraw mojego klienta, gdzie występowało bodajże trzydziestu kilku wierzycieli, wyniosły sto dwadzieścia tysięcy złotych plus V A T. I tu mówimy tylko i wyłącznie o kosztach procedury. Oczywiście ten klient się z tym liczył, wiedział, że takie koszty będą, w związku z czym nie było ono dla niego zaskoczeniem. Natomiast z jednej strony, jeżeli mamy kilkadziesiąt tysięcy, a z drugiej na przykład sto dwadzieścia plus V A T, no to wiadomo, że ten, to postępowanie zatwierdzenia układu, czyli to tańsze postępowanie będzie pewnie tym, które dłużnika mającego problemy z płynnością pewnie będzie bardziej interesowało. W związku z czym, jeżeli Państwo dla przykładu prowadzicie działalność, która jest Waszym zdaniem rentowna, popadliście tylko i wyłącznie w jakieś chwilowe tarapaty finansowe, z drugiej strony być może posiadacie majątek, którego nie chcecie utracić i widzicie cały czas potencjał w swojej firmie, no to na pewno pójście w stronę upadłości będzie chyba krokiem zbyt dalekim. Raczej skupiłbym się na tym, żeby podjąć działania w kontekście restrukturyzacji. To, co jest bardzo istotne, to to, że musicie Państwo mieć świadomość tego, że restrukturyzacja nie jest czymś, co zależy tylko i wyłącznie od dłużnika czy też nadzorcy układu, tylko istotną rolę w tym postępowaniu odgrywają wierzyciele. To postępowanie tylko i wyłącznie wtedy będzie miało ręce i nogi, jeżeli wierzyciele zgodzą się na przyjęcie układu. Oczywiście to nie jest tak, że jeżeli uruchamiamy takie postępowanie, to wszyscy wierzyciele muszą ten układ przyjąć. Trzeba spełnić określone większości, większość kapitałową, a także większość osobową, żeby układ przeszedł. Jeżeli ten układ jest najpierw zatwierdzony, jest przyjęty przez nadzorcę, a potem zatwierdzony przez sąd, to oczywiście skutki tego układu obejmują wszystkich wierzycieli, nawet jeżeli ktoś był przeciwko bądź się wstrzymał w głosowaniu. Natomiast wierzyciele odgrywają bardzo istotną rolę i bez ich aprobaty taki układ i takie postępowanie no po prostu zakończy się fiaskiem. Niemniej, jeżeli widzicie cały czas Państwo potencjał w swoim przedsiębiorstwie, bądź też macie majątek, którego nie chcecie tracić, to takie rozwiązanie na pewno będzie dobrym, dobrym krokiem. Z drugiej strony, jeżeli dłużnik ma majątek taki, z którym się liczy, że go utraci i nie widzi już kompletnie sensu prowadzenia swojej, swojej, swojej firmy, no to być może restrukturyzacja będzie bezsensownym wydatkiem. Wtedy też warto zastanowić się nad tym, czy nie powinno się złożyć wniosku o ogłoszenie upadłości. Ten wniosek o ogłoszenie upadłości powinien być złożony w momencie, kiedy Państwo jeszcze występujecie w statusie przedsiębiorcy. Natomiast samo złożenie tego wniosku jeszcze nie będzie skutkowało tym, że ta upadłość będzie ogłoszona. Ogłoszenie upadłości firmy jest uwarunkowane zupełnie innymi okolicznościami, aniżeli na przykład ogłoszenie upadłości konsumenckiej. Jeżeli Państwo jesteście przedsiębiorcą i wykonujecie obowiązek, który wynika również z przepisów prawa mówiący o tym, że musicie złożyć wniosek o upadłość we właściwym czasie, który wynosi trzydzieści dni od momentu powstania stanu niewypłacalności, to musicie liczyć się z tym, że ten wniosek będzie weryfikowany pod kątem tego, czy jesteście Państwo niewypłacalni, czy występuje wobec Was tak zwana wielość wierzycie-, wielość wierzycieli, a więc jest co najmniej dwóch różnych wierzycieli w, w kontekście, występujących w kontekście Państwa przedsiębiorstwa. No a po trzecie, będzie również weryfikowane to, czy Państwa majątek wystarczy na pokrycie kosztów, kosztów postępowania upadłościowego i też na częściową spłatę wierzycieli. Jeżeli któryś z tych warunków nie jest spełniony, a najczęściej nie jest spełniony warunek, warunek numer trzy, to w takiej sytuacji sąd oddali wniosek o ogłoszenie upadłości firmy. I o ile oddalenie wniosku o ogłoszenie upadłości firmy nie jest bolączką na przykład dla członku, członka zarządu spółki z o o, który bardzo często dąży do tego, żeby wniosek o upadłość jego spółki został oddalony, natomiast z drugiej strony on będzie miał tak zwany dupochron w kontekście ewentualnego przerzucenia odpowiedzialności ze spółki na niego, o tyle w kontekście jednoosobowego dzia-, jednoosobowego przedsiębiorcy, który, który prowadzi prostą działalność gospodarczą, oddalenie wniosku o upadłość firmy również będzie skutkowało pewnymi plusami, natomiast nie będzie skutkowało ogłoszeniem upadłości, a co za tym idzie oddłużaniem takiej osoby. A to przecież oczywiście jest jakby głównym celem, który przyświeca każdemu dłużnikowi składającemu wniosek o ogłoszenie upadłości. Jakie są plusy w sytuacji, kiedy sąd oddala wniosek o ogłoszenie upadłości firmy, a tą firmą jest jednoosobowa działalność gospodarcza? Plusem jest to, że terminowy wnios-, terminowo złożony wniosek o ogłoszenie upadłości przedsiębiorstwa może Państwa uchronić przed ewentualnym zakazem prowadzenia działalności gospodarczej na okres od roku do dziesięciu lat. Tego typu wnioski o orzeczenie takiego zakazu najczęściej, najczęściej są składane wtedy, jeżeli wśród Państwa wierzycieli występują wierzyciele publicznoprawni, czyli na przykład ZUS, na przykład Urząd Skarbowy. Rzadziej z takimi wnioskami występują banki, czy też kontrahenci bądź osoby, osoby prywatne. Z drugiej strony też możecie Państwo uniknąć ewentualnej odpowiedzialności, odpowiedzialności odszkodowawczej na skutek zaniechania złożenia wniosku o ogłoszenie upadłości firmy. To też są jakby tutaj okoliczności, które powodują, że wielu przedsiębiorców będących nie, niewypłacalnymi składają te wnioski o upadłość, liczą się, licząc się z tym, że one będą oddalone, natomiast chcą mieć zabezpieczenie właśnie w kontekście tych dwóch, nazwijmy to kolokwialnie, sankcji.
Co się dzieje, jeżeli na przykład mamy do czynienia z przedsiębiorcą, który nie ma kompletnie żadnego majątku, nie zależy mu już na prowadzeniu, na prowadzeniu dalej swojego przedsiębiorstwa, nie widzi sensu w składaniu wniosku o ogłoszeniu upadłości firmy, ponieważ kompletnie mu nie zależy na tym, czy będzie miał zakaz prowadzenia, prowadzenia, prowadzenia działalności, czy go nie będzie miał, no to takim, w takiej sytuacji rozwiązaniem pewnie będzie ogłoszenie upadłości konsumenckiej. W kontekście upadłości konsumenckiej jeszcze kiedyś było tak, że sąd rozliczał to, czy, czy dłużnik składał wcześniej wniosek o upadłość firmy, jeżeli miał ku temu obowiązek, będąc oczywiście w statusie przedsiębiorcy. Natomiast na chwilę obecną nie ma to kompletnie żadnego znaczenia i sąd, jeżeli widzi, że ma do czynienia z byłym przedsiębiorcą, to tak naprawdę nie interesuje go na etapie ogłaszania upadłości to, czy on taki wniosek o upadłość firmy wcześniej złożył, czy nie. Co za tym idzie, sąd będzie weryfikował wniosek konsumenta pod kątem również trzech warunków, natomiast te warunki są dużo prostsze do spełnienia. Będzie to oczywiście stan niewypłacalności, status konsumenta, czyli tutaj jakby już jest od razu informacja, że dłużnik musi wcześniej wyrejestrować swoją działalność, aby przystąpić do postępowania upadłościowego konsumenckiego. No i po trzecie, będzie też weryfikowane to, czy centrum życia tego dłużnika znajduje się na terenie kraju. Jeżeli te trzy kryteria są spełnione, no to sąd oczywiście ogłasza upadłość konsumencką. To, jak to upadłość konsumencka przebiega, to też już mówiłem niejednokrotnie w innych nagraniach, także nie będę tutaj Państwa tym zanudzał. Natomiast to, co jest istotne dla byłych przedsiębiorców składających wnioski o upadłość konsumencką, to to, że oczywiście w ramach takiego postępowania również dojdzie do umorzenia państwa zobowiązań, które wynikały z uprzednio prowadzonej, prowadzonej działalności, czyli umorzeniu też będą podlegały podatki ewentualne, składki zusowskie, które gdzieś tam były zaległe w trakcie, w trakcie prowadzenia działalności, faktury, które nie zostały uregulowane w, w, w przeszłości, czy inne jakiekolwiek zobowiązania pieniężne, które powstały w związku z przedsiębiorstwem. Natomiast jeżeli sąd będzie wobec Państwa ustanawiał plan spłaty wierzycieli i na przykład zorientuje, zorientuje się, że niewypłacalność dłużnika, niewypłacalność upadłego miała związek właśnie z przedsiębiorstwem, to na pewno Państwa zapyta, czy to na rozprawie, czy nawet w formie pisemnej w trakcie postępowania, czy był składany uprzednio wniosek o ogłoszenie upadłości przedsiębiorstwa. Jeżeli Państwo powiecie, że nie, no to niektóre sądy wiążą tego typu zachowanie z tak zwaną moralnością płatniczą dłużnika, która skutkuje tym, na jaki okres czasu, na jaki okres czasu trwania postępowania sąd ustala plan spłaty wierzycieli. I w kontekście akurat tego, tego jakby fragmentu mojego wywodu też nagrywałem inny, inny filmik, w którym oczywiście tłumaczę jakby bardziej te meandry związane z brakiem wniosku o upadłość, o upadłości firmy w kontekście właśnie planu spłaty wierzycieli konsumenta. Reasumując, jeżeli Państwo popadacie w niewypłacalność, a jesteście małym przedsiębiorcą, to pamiętajcie, że są jakby narzędzia, które być może pozwolą Państwu uchronić majątek, który posiadacie, zachować przedsiębiorstwo i dalej kontynuować swoją działalność. No a w sytuacjach beznadziejnych oczywiście też są rozwiązania. Niekiedy są takie przypadki, gdzie klienci chcą książkowo podchodzić do swoich spraw, w związku z czym wiedzą o tym oczywiście, że wniosku upadłości firmy nie uda im się przeforsować przez sąd, niemniej chcą być może kiedyś jeszcze prowadzić działalność, w związku z czym potrzebują ewentualnego zabezpieczenia. Potem oczywiście przystępując do upadłości konsumenckiej uzyskują oddłużenie. Też to może przekładać się oczywiście na krótszy plan spłaty wierzycieli i sobie z powrotem wracają na rynek, prowadząc czy to spółki, czy jakiekolwiek inne, inne podmioty gospodarcze. No a w sytuacjach już kompletnie beznadziejnych, jeżeli przedsiębiorca jest jak najbardziej zdeterminowany do tego, aby jak najszybciej uzyskać oddłużenie i niespecjalnie zależy mu na jakichś tam konsekwencjach braku wniosku upadłości firmy i liczy się z tym, że plan spłaty wierzycieli może być dłuższy, no to wtedy też warto oczywiście przystąpić do upadłości konsumenckiej i wykorzystać to narzędzie jako, do, jako narzędzie do uzyskania tak naprawdę finansowej wolności.